Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, bardzo nam to pomaga się rozwijać. Korzystamy z promocji w Betclic i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy50, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie 57 zł, choćby taki sam kupon jak gram ja i jeśli nie trafimy, to wraca do nas 50 zł, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie 50 zł w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu między Olympiakosem Pireus i Ludogorcem Razgrad. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny 21, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy piłkarskiego dubla i stawiamy, że w meczach między Spartą Praga z Monaco i PSV Eindhoven z FC Midtjylland zobaczymy BTTS-y. W pierwszym przypadku underdog gra u siebie i to tu musi szukać okazji na dobry wynik. Wyjazd do Monaco nie będzie już usłany różami. Zespół z Ligę kocha bramki strzelać, ale często też je traci. Na taki właśnie scenariusz w tym meczu liczymy. PSV Eindhoven to drużyna podobna do Monaco. Dużo strzela, ale też i traci. W dwumeczu z Galatasaray za każdym razem mieliśmy do czynienia z takim scenariuszem. FC Midtjylland uporało się z Celticiem Glasgow w poprzedniej rundzie i w kolejnej spróbuje sprawić niespodziankę. Gol strzelony w Eindhoven bardzo by w tym pomógł i naszym zdaniem są w stanie go strzelić. Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, bardzo nam to pomaga. Korzystamy z nowej promocji w Betclic, wy również możecie, gorąco do tego zachęcam. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.